Żużel wrócił na tor, wyjechaliście i to jest chyba też frajda dla was. Długo czekaliście na to.
Tak, bardzo długo czekaliśmy, w tamtym tygodniu się nie udało, dzisiaj się udało, pogoda nam dopisała, jesteśmy bardzo zadowoleni.
Jakie wrażenia?
Super, petarda, naprawdę.
Jak wyjechałeś pierwszy raz na tor, to tak od razu było jak po zimie pełen gaz?
Yy, szczerze mówiąc to tak, sam byłem troszeczkę w szoku, bo od razu tego gazu nakręciłem się, złożyłem w łuk, jakby tej przerwy w ogóle nie było.
To też efekt tego, że trenowaliście zimą na motocrossie, to takie płynniejsze wjechanie w sezon?
Myślę, że to na pewno dużo pomogło, bo trening na motocyklu i obycie z motocyklem to jednak jest motocykl, jest gaz, jest sprzęgło, jest wszystko, więc też dużo na tym krosie jeździliśmy, bardzo dużo treningów mieliśmy na siłowni i poza nią, więc myślę, że przygotowani jesteśmy.
Ile takich treningów potrzeba, żeby gdzieś tam stanąć spod taśmy i już móc się ścigać?
No myślę, że jutro, pojutrze będziemy się tutaj z chłopakami ścigać spod taśmy, włożymy jakieś lepsze silniki i będziemy testować.
Właśnie te lepsze silniki już czekają? Czy jeszcze już wszystko przyszło?
Jeszcze wszystko nie doszło, jeszcze czekamy za kilkoma silnikami, ale coś tam się znajdzie.
Będziesz czego wybierać?
Będzie z czego na pewno wybierać.
A jak ten tor się zachowuje po zimie?
Yy, No ja jestem pod wielkim wrażeniem i gratulacje dla wszystkich, co przyłożyli tutaj tą pracę, żeby ten tor doprowadzić do stanu, żeby było można na nim jeździć, bo torek jest naprawdę super przygotowany.